To jest 8:10. Podcast Gazety Wyborczej. W dzisiejszym odcinku
O Polakach za granicą.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.
Nazywam się Anna Zaleska, a ze mną dzisiaj jest Dominika Pszczółkowska, politolożka i badaczka migracji z Ośrodka Badań nad Migracjami na Uniwersytecie Warszawskim. I będziemy rozmawiać o migracjach. Polska w bezprecedensowo szybkim tempie z kraju emigracyjnego, czyli takiego, który wysyła, stała się krajem imigracyjnym, czyli takim, który przyjmuje, ale jednak te wyjazdy nadal się odbywają. Według najnowszych danych gusowskich na koniec 2023 roku poza granicami Polski dłużej niż 12 miesięcy przebywało ponad 1,5 miliona osób. Co możemy powiedzieć o tej grupie?
Dzień dobry. Po pierwsze, te cyfry, które podaje GUS, to jest tak zwana migracja czasowa powyżej 12 miesięcy. I chociaż ona jest czasowa, to zdecydowana większość z tych osób jest za granicą już od wielu lat. Widzimy, że te liczby aż tak bardzo się nie zmieniają. Co więcej, w takim bardzo ogólnym zarysie, no dwa dominujące kraje od dawna, Wielka Brytania i Niemcy, czasami zależnie od tego, jakie dane są podawane, to jeden kraj prowadzi, jeśli chodzi o liczbę Polaków, czasami drugi. Ale jednocześnie ta lista krajów, gdzie Polacy mieszkają, jest bardzo zróżnicowana. Ona po wejściu Polski do Unii Europejskiej, ta lista europejskich krajów się bardzo rozszerzyła i właściwie w prawie każdym kogoś z Polski można znaleźć i też w takich miejscach nieoczywistych, na przykład Polacy są największą mniejszością na Islandii. Tak? Może z naszego punktu widzenia, jeśli chodzi o liczby, to nie jest dużo osób, ale z punktu widzenia tak małego kraju to jest bardzo znacząca mniejszość. Co jeszcze w takim ogólnym zarysie? To jest bardzo różnorodna grupa, jeśli chodzi o poziom wykształcenia, jeśli chodzi o pozycję zawodową, jeśli chodzi o wykonywane prace. Ta grupa się zrobiła jeszcze bardziej różnorodna po wejściu Polski do Unii Europejskiej, kiedy ruszyła fala osób młodych, dobrze wykształconych z dużych miast i one dołączyły do tych poprzednich migrantów, którzy często byli średnio wykształceni, w średnim wieku i często cyrkulowali, pracowali na przykład w Niemczech, a dom rodziny pozostawiali w Polsce. Także no bardzo, bardzo różnorodna grupa osób w bardzo wielu miejscach, szczególnie Europy.
Nie powiedziałyśmy właśnie, że w bardzo wielu miejscach, ale jednak głównie w Europie.
Tak, zdecydowanie. Tak jak kiedyś przed 2004 rokiem jednym z najpopularniejszych, drugim najpopularniejszym krajem docelowym migracji z Polski były Stany Zjednoczone, to w momencie, kiedy możliwości w Europie się zwiększyły i kiedy ta migracja do krajów Unii Europejskiej była ułatwiona, migracje do Stanów Zjednoczonych, nie powiem, że znikły, ale bardzo zmalały i tak jest do dziś.
To tak jak pani powiedziała, te kraje, w których Polacy są najliczniejsi, to jest Wielka Brytania, Niemcy, potem Holandia, Norwegia i Irlandia. Ja się zastanawiałam, skąd wzięła się na przykład Szwajcaria w tych danych gusowskich, jako taki kraj, gdzie nominalnie nie jest może najwięcej Polaków, ale wzrost był stosunkowo duży. Czy coś wiemy? Skąd, dlaczego ta Szwajcaria?
No Szwajcaria jakoś bardzo się tu nie wyróżnia, bo takich krajów, gdzie mieszka po kilkadziesiąt tysięcy Polaków, jest cała lista. Faktycznie w ostatnich latach o kilka tysięcy wzrosła liczba Polaków w Szwajcarii. Nie wiemy tak naprawdę, ile dokładnie jest to osób, bo polskie dane podają 27 tysięcy, to jest prognoza GUS za 23 rok, a szwajcarskie dane 46 tysięcy, więc widać, że różnica jest duża. Ale w Szwajcarii w tym okresie po-covidowym następuje intensywny wzrost gospodarczy. W związku z tym to nie jest tylko polska specyfika, że nagle tych Polaków jest tam więcej, tylko w ogóle imigrantów z różnych krajów jest tam więcej. I też warto powiedzieć, że my nie wiemy, czy ci Polacy dodatkowi przyjechali z Polski. Niekoniecznie, tak? Bo te dane gusowskie, które pokazują liczbę Polaków w danym kraju, w danym roku, nie mówią nam, skąd oni się tam wzięli, a mogli się też wziąć z innych krajów sąsiednich, Niemiec, Francji, a może jeszcze jakichś innych, dlatego że tam jest obecnie dobra koniunktura, dobre płace i możliwość zdobycia pracy.
Czy w odniesieniu do tych krajów można mówić o jakichś dominujących trendach, czy dominującej specyfice? Na przykład, że w jakimś kraju przyciąga jakaś praca, a w innym przyciąga coś innego? Czy takich prawidłowości w ogóle nie ma?
Są takie prawidłowości. Tutaj odsyłam potencjalnych czytelników do książki profesora Marka Okólskiego i profesor Izabeli Grabowskiej już sprzed kilkunastu lat, Emigracja ostatnia ze znakiem zapytania. I oni pokazali dla tej największej migracji po wejściu Polski do Unii Europejskiej, jak bardzo różne były profile emigrujących osób. To znaczy, jeśli chodzi o poziom wykształcenia, w Wielkiej Brytanii czy w Irlandii co czwarta osoba mniej więcej miała wyższe wykształcenie. W Niemczech czy w Holandii to było to kilka pojedynczych procent. Więc faktycznie wtedy stało się tak, że w związku z nowymi możliwościami Po wejściu do Unii Europejskiej ruszyła nowa fala emigracji osób młodych, osób wykształconych z dużych miast i oni skierowali się wtedy przede wszystkim do Wielkiej Brytanii i Irlandii. Natomiast ci dawniejszego typu, nazwijmy to, emigranci, którzy często cyrkulowali i często podejmowali się prac wymagających podstawowego albo średniego poziomu kwalifikacji, oni częściej jeździli do Niemiec czy do Holandii. Później sprawa się nieco komplikowała, to znaczy dzisiaj to nie jest tak, że do Niemiec jeżdżą wyłącznie osoby bez wyższego wykształcenia. Wręcz przeciwnie, na przykład Berlin stał się modny wśród młodych, wykształconych osób. Więc w każdym kraju można powiedzieć, że ten profil Polaków tam obecnych jest zróżnicowany. Nie możemy powiedzieć, że tutaj tylko tacy, a tutaj tylko tacy.
W ostatnich latach widać jakąś zmianę, na przykład co do grup zawodowych, bo ja pomyślałam sobie, kiedy do mnie przychodzi jakaś informacja czy jakieś skojarzenie z emigracją, to że najczęściej dotyczy to naukowców, że po prostu pojawiają się w debacie publicznej takie sformułowania, czy Polska traci naukowców, czy jest w stanie zapewnić odpowiedni poziom kariery dla młodych naukowców i jakoś w mojej przestrzeni ci naukowcy jako osoby potencjalnie emigrujące się wybijały, ale wiem też, że pani bada młodych lekarzy jako taką grupę potencjalnie migrującą. Co możemy powiedzieć o tych grupach zawodowych?
No faktycznie jest pewna specyfika kierunków, preferencji i tak dalej. Jeśli chodzi o naukowców, oczywiście oni nie stanowią tutaj jakiejś znaczącej grupy, więc ostatnio byli słyszalni w debacie publicznej też wokół debaty dotyczącej polityki naukowej Polski. Ale oczywiście to jest taka grupa, która wręcz powinna się przemieszczać, tak żeby ta wymiana myśli była. Jeśli chodzi o lekarzy, w pierwszych latach po akcesji do Unii Europejskiej była wręcz taka panika, że w niektórych miejscach na przykład radiologów zabraknie, bo tak masowo wyjeżdżają. Potem te wyjazdy, ich liczba się nieco zmniejszyła i widzimy w projekcie badawczym, który prowadzimy w Ośrodku Badań nad Migracjami, że zainteresowanie emigracją lekarzy maleje. Pytamy studentów szóstego roku kierunku lekarskiego, teraz trwają czwarte takie badania, więc czwarty, szósty rok. I w poprzednich latach raczej każdy kolejny rocznik mniej zgłaszał chęć czy plany emigracji. Oczywiście to nigdy nie będzie tak, że nikt, prawda, bo ten ruch jest i też ma to swoje plusy, tak? Ktoś wyjeżdża, czegoś się tam nauczy potem wraca. Też COVID był takim momentem, kiedy wiele krajów zabiegało o lekarzy. Tak? W wielu krajach stało się oczywiste, że tych lekarzy brakuje. W związku z tym zmieniano przepisy, ułatwiano imigrację lekarzy. My badaliśmy, czy to wpłynęło na stanowisko i plany polskich młodych lekarzy czy studentów medycyny. Zasadniczo nie wpłynęło. Tak, obawialiśmy się, że słabe zarządzanie pandemią w Polsce mogłoby zachęcić młodych lekarzy do wyjazdu. To się okazał jakoś tam obecny czynnik, ale o wiele ważniejsze czynniki to są takie bardziej natury ogólnej, typu organizacja pracy, godziny pracy, też wynagrodzenie, ale już nie jako ten czynnik dominujący czy pierwszy. W poprzednich latach też czynniki społeczno-polityczne były istotne dla osób biorących udział w naszym badaniu.
To znaczy?
To znaczy traktowanie mniejszości, to znaczy dostęp do aborcji, to znaczy hejt wobec lekarzy, to znaczy stosunki w miejscu pracy. Młodzi lekarze wręcz mówią o mobbingu starszych wobec młodszych. Więc tego typu kwestie. Ciekawa jestem bardzo, czy to się zmieni jakoś w tym roku. Badanie trwa, więc jeszcze tego nie wiemy. Ale to były takie czynniki wypychające młodych lekarzy z Polski. Ale jakby chyba nie ma co panikować w tym sensie, że zdecydowana mniejszość mówiła o tym, że tak na pewno, czy tak z dużym prawdopodobieństwem zamierzam wyjechać i wręcz ta grupa malała w kolejnych latach.
Ale jaka to jest skala? To jest taka co dziesiąta deklaracja, czy co setna?
W pierwszym roku, kiedy to badaliśmy, tam dawaliśmy możliwość odpowiedzi na skali od 0 na pewno nie wyjadę do 10 na pewno wyjadę. I tych odpowiedzi 8, 9, 10, jeśli dobrze pamiętam, było 18%, potem to było 14%, 13%. Nie wiem jeszcze, jak będzie w tym roku, no ale taka skala. Chociaż oczywiście też należy to traktować z pewnym dystansem, no bo nie jest tak, że każdy, kto deklaruje pewien zamiar, potem ten zamiar realizuje, tak? W życiu wiele się rzeczy przydarza, kwestie osobiste, kwestie zawodowe mogą te plany zmienić, no ale oczywiście mogą zmienić w dwie strony, tak? Jeśli młody lekarz trafia do systemu publicznego opieki zdrowotnej i jest niezadowolony, widzi, że jest źle zarządzany, że organizacja pracy jest słaba, no to to może go skłonić do poszukania lepszego miejsca.
Czy te dane, od których zaczęłam, czy one obejmują też studentów? Lub może szerzej, czy obejmują migrację, emigrację edukacyjną?
Wiemy o migracjach edukacyjnych. Zwykle te liczby nie będą w tych ogólnych liczbach migracji, ale są podawane, między innymi OECD liczy cudzoziemców studiujących w różnych krajach. Więc co wiemy? W polskich mediach się pojawiała taka liczba 50 tysięcy Polaków studiujących za granicą. To są zapewne osoby razem z osobami jadącymi na Erasmusa czy na inną wymianę, czyli krótkoterminowymi. Ale wiemy też, że ponad 27 tysięcy Polaków jest zapisanych na studia, w studia licencjackie, czy studia magisterskie, czy doktorskie w innych krajach. Gdzie oni studiują? No tutaj też nastąpiły w ostatnich latach bardzo poważne zmiany, bo wyjątkowo popularnym krajem, kiedy jeszcze należał do Unii Europejskiej, była Wielka Brytania. Kiedy Polska weszła do Unii Europejskiej, Polacy mogli studiować w Wielkiej Brytanii i w każdym innym kraju Unii Europejskiej, płacąc na takich samych zasadach jak miejscowi. Czyli płacąc zależnie od kraju niewiele albo wcale. W Wielkiej Brytanii to też się stopniowo zmieniało, bo tam te ceny podnoszono, ale jednak Polacy mogli wziąć brytyjski kredyt, spłacać go dopiero po osiągnięciu pewnego pułapu zarobków. To się mogło nigdy nie zdarzyć, jeśli ktoś wraca do Polski. No i te ceny nie były takie horrendalne. W momencie, kiedy Wielka Brytania wystąpiła z Unii Europejskiej, zaczęliśmy być traktowani jako cudzoziemcy, więc te ceny skoczyły z około 9 tysięcy do 30 paru tysięcy funtów rocznie. I reakcja polskich studentów, potencjalnych studentów była natychmiastowa, to znaczy o wiele mniej aplikacji do Wielkiej Brytanii, a z kolei więcej do innych krajów. Na przykład takim krajem, który zabiegał o polskich studentów i gdzie ta liczba wzrosła, jest Holandia. Tak? Tam jest wiele kierunków po angielsku. Drugi kraj, gdzie można studiować po angielsku, Irlandia. Duńczycy też w mniejszym stopniu, ale proponują stypendia, zabiegają o polskich studentów, więc te kierunki się zmieniły. Dzisiaj to jest tak, że ponad 15 tysięcy Polaków studiuje na tych pełnowymiarowych studiach w krajach Unii Europejskiej. W Wielkiej Brytanii jakieś 7 tysięcy i to już jest znaczny spadek, bo było 10 tysięcy, więc domyślam się, że po prostu część z nich to są osoby, które są już na którymś roku i kończą swoje studia, a nowych aplikacji jest znacznie mniej.
Holandia, zdaje się, zaostrza trochę swoje podejście do przyjmowania studentów. Czy coś może się tutaj zmienić? Coś na horyzoncie, może jest jakiś nowy kierunek?
No chyba wśród Holendrów są pewne różnice zdań zasadnicze dotyczące tego, czy i jak bardzo przyciągać studentów zagranicznych.
Bo to prowadzenie kierunków po angielsku i wręcz reklamowanie się wśród studentów zagranicznych to była świadoma polityka holenderskich uczelni, żeby w cudzysłowie przejąć tych, którzy pojechaliby do Wielkiej Brytanii, a teraz już nie mogą. Ale niektórzy politycy nie byli z tego zadowoleni i niektórzy mieszkańcy Holandii też nie byli z tego zadowoleni, bo na przykład spowodowało to trudności lokalowe, tak? Osobom, które jadą do Holandii, to już teraz no wręcz legendarne trudności mają ze znalezieniem mieszkania. Jeden z uniwersytetów w którymś momencie rozstawił namioty na swoim kampusie, bo tylu było studentów, którzy nie znaleźli mieszkania. Co oczywiście powoduje też trudności dla innych, większą konkurencję na rynku mieszkaniowym. I to spowodowało, że faktycznie politycy, władze mówią o ograniczaniu tej rekrutacji i o tym, że jednak studia powinny być po holendersku. No oczywiście cudzoziemcy raczej nie będą chcieli studiować po holendersku, więc faktycznie chyba jest tak, że tam moda na Holandię może nieco wygasnąć, bo te możliwości będą mniejsze. No i też te koszty, mimo że nie płacimy czesnego w związku z tym, z tą konkurencją chociażby o mieszkania, też nie są takie małe, tak? I osoby, które tam pojechały, no bardzo to odczuwają.
Zakładam, że z punktu widzenia badaczki migracji takie zjawisko emigracji edukacyjnej jest stosunkowo nowym, jakoś poakcesyjnym zjawiskiem. Ale może dzieje się coś jeszcze. Może na przykład starsi Polacy wyjeżdżają, by w lepszym miejscu spędzić jesień życia. Może dochodzi do jakichś emigracji lifestyle'owych. Co tutaj się dzieje?
Oczywiście mówimy o studentach, ale dzieje się bardzo wiele innych rzeczy i to spektrum rodzajów migracji jest szerokie. Jeśli pani pyta o migracje lifestyle'owe, to jak najbardziej widzimy zaczątki takiego zjawiska. Po czym na przykład można to zaobserwować? No po tym, że Polacy stali się jedną z głównych grup kupujących nieruchomości w Hiszpanii. To już jest kilka procent rynku, który zajmują Polacy, to jesteśmy, zdaje się, na czwartym miejscu, więc wyprzedzamy niektóre większe czy porównywalnych rozmiarów narody. Czy to są na pewno migracje lifestyle'owe? No nie wiemy tego na pewno i na pewno jest wiele, że tak powiem, różnych intencji za tym stoi. Tak? Część osób kupuje to jako inwestycja i w ogóle ich tam nie ma, tylko na przykład wynajmują to mieszkanie. Część osób myśli o emeryturze i dlatego. Teraz pojawiają się też głosy, że są osoby, które no, boją się rosyjskiego sąsiada i tego, co się może tu wydarzyć, więc dlatego inwestują gdzie indziej. Tak? Oczywiście nie mówimy tutaj o jakiejś gigantycznej skali. No, w Hiszpanii to było ponad 3000 mieszkań rocznie, które kupili Polacy w ubiegłym i poprzednim roku. No ale widzimy, że coś się dzieje. Tak? Ja pamiętam, jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej, rząd zrobił takie reklamy w których tłumaczył obywatelom, jakie prawa daje członkostwo w Unii Europejskiej. Jedna z tych reklam dotyczyła tego, że możesz sobie kupić mieszkanie w Hiszpanii. No mnie to wtedy bardzo śmieszyło. Ale teraz widać, że dla niektórych to jest realna możliwość.
Czy do tego szerokiego strumienia migracji zaliczają się też te zjawiska, które są związane z pracą zdalną, czyli po prostu pracowanie zdalnie, ale mieszkanie w jakimś wybranym miejscu, coś co czasami z angielska nazywa się na przykład digital nomads, bo często związane jest z pracami programistycznymi czy informatycznymi, które nie muszą być przypisane do żadnego biura. Czy tak jest?
Słyszymy o takich przypadkach osób pracujących w innym kraju de facto niż są zatrudnieni. Statystyki nie wyłapują tego łatwo, tak? Więc trudno powiedzieć, ile to jest osób. I też często to jest tak, że nie na stałe, tak? Że osoba czasami bywa w tym kraju, gdzie firma, a czasami pracuje gdzie indziej. Więc trudno te osoby policzyć, ale na pewno takie osoby są. I to są osoby zarówno, które pracują w polskich firmach, ale siedzą właśnie na hiszpańskim wybrzeżu, i osoby, które na przykład w czasach COVID-u zorientowały się, że to mieszkanie w Londynie to jest strasznie drogie, a ja i tak wykonuję tę pracę zdalnie, to będę ją wykonywać z Polski na przykład.
Takim powtarzającym się motywem w rozmowie o emigracji jest temat powrotów. Ja tego pytania nie zadałam, ale zadam pytanie, czy Polska ma korzyści czy niekorzyści z migracji?
Migracji powrotnych czy migracji w ogóle?
Nie, mobilności.
Wie pani co, to jest zjawisko, które dotyczy wszystkiego tak naprawdę, migracje, więc zależnie o co pytamy i na jaki aspekt sprawy patrzymy, odpowiedź będzie inna. Ale jeśli bym miała próbować zgeneralizować, to przez ostatnie 20 lat, proszę pamiętać, że w 2004 roku bezrobocie było w Polsce olbrzymie, tak? Sięgające prawie 20%, a wśród młodych ludzi jeszcze wyższe. W związku z tym wyjazd części osób, po pierwsze zapewnił tym osobom pracę, której w Polsce mieć nie mogli. Po drugie umożliwił pewną modernizację polskiej gospodarki, tak? Bo nie mieliśmy... W pewnym momencie okazało się, że i sytuacja demograficzna, głównie sytuacja demograficzna, ale też migracje przyczyniły się do tego, że mamy braki na rynku pracy, tak? Sytuacja się odwróciła. Skoro mamy braki, to nie możemy już wyłącznie liczyć, przedsiębiorcy nie mogą wyłącznie liczyć na tanią siłę roboczą, muszą modernizować produkcję, jakoś, że tak powiem, zmieniać swój sposób funkcjonowania. Oczywiście także próbować sprowadzać imigrantów do Polski, więc to też wielka zmiana.
Jakie jeszcze takie zasadnicze aspekty tego wpływu można wyróżnić? No, na początku przekazy pieniężne były bardzo znaczące. Potem one stopniowo spadały w miarę jak rodziny łączyły się albo z powrotem w Polsce, albo na emigracji. Ale warto też powiedzieć o innych kwestiach, które są trudniej mierzalne, ale które na pewno mają miejsce. I taki temat, który mnie szczególnie interesuje, to są przekazy społeczne, przekazy polityczne, czyli wszystko to, co imigranci przekazują, albo wracając, albo nawet nie wracając, tylko na przykład rozmawiając z osobami w Polsce, które dotyczą norm, zwyczajów, nie wiem, organizacji pracy i tak dalej. I są badania, które pokazują, że takie przekazy społeczne mają miejsce. Ja się akurat zajmowałam badaniem przekazów politycznych Polaków, którzy powrócili z Irlandii albo nadal są w Irlandii i mimo to wpływają na Polskę. I udało mi się znaleźć takie osoby, które w sposób ewidentny mają wpływ w Polsce, bo na polską politykę, tak, bo nie wiem, jest to lokalny radny, czy osoba, która organizuje festiwal kulturalny i, że tak powiem, sączy message dotyczący plusów płynących z różnorodności kulturowej.
Na polską politykę?
To są oczywiście takie bardzo punktowe wydarzenia, tak? I trudno zgeneralizować, powiedzieć, o tak, cała polska polityka się zmienia z powodu migrantów, ale te poszczególne osoby, które zresztą część z nich opisałam w książce, więc jeśli Państwa to interesuje, to książka Polacy w Irlandii, którą napisałam wspólnie z dr Weroniką Kloc-Nowak i profesor Magdą Lesińską z OBM-u. Ona jest nawet do ściągnięcia w wolnym dostępie na stronie wydawnictw Uniwersytetu Warszawskiego. I tam opisuję historię konkretnych osób, które właśnie, nie wiem, wpływają na Kielce, tak? Przywódca największego NGO-su w Kielcach, który organizuje szereg wydarzeń i wpływa na szereg sposobów. To jest wpływ taki, powiedziałabym, szeroki na kulturę polityczną, na sposób współpracy, nie wiem, władz lokalnych ze społeczeństwem obywatelskim. No ale to są takie krople, które drążą skałę, więc widzimy, że skoro ja w jednym badaniu jestem w stanie znaleźć ileś takich osób, to pewnie na szerszą skalę osoby powracające z różnych krajów, czy nawet nie powracające, ale właśnie na przykład nie wiem, mieszka w Irlandii, ale organizuje festiwal kulturalny w swojej rodzinnej miejscowości w Polsce, że one Polskę zmieniają. I Oczywiście to jest trudno, że tak powiem, wyodrębnić, jaka część tych zmian wynika z migracji i migracji powrotnych, a jaka z innych kwestii, tak? Tego, że nie wiem, oglądamy telewizję z innych krajów. Ale ten wpływ jest.
Tak sobie pomyślałam o takiej dużej wspólnocie, jak opowiadała pani o tych Kielcach na przykład. I myślę sobie, że to może jest najlepsza puenta do naszej dzisiejszej rozmowy. Także serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za wysłuchanie podcastu. Ja nazywam się Anna Zaleska, a moją gościnią była Dominika Pszczółkowska, badaczka migracji, politolożka z Ośrodka Badań nad Migracjami Uniwersytetu Warszawskiego.
8:10. Podcast Gazety Wyborczej.